We Lwowie uczczono 100. rocznicę urodzin Zbigniewa Herberta, jednego z najwybitniejszych polskich poetów ubiegłego wieku, dramatopisarza i eseisty. Przedstawiciele Konsulatu Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, polskich organizacji, młodzież z polskich szkół złożyli kwiaty i wieńce pod tablicą na domu, w którym urodził się Zbigniew Herbert i gdzie mieszkał wraz z rodziną w latach 1924-1933.
Cieszę się bardzo, że stulecie urodzin Zbigniewa Herberta, że jestem we Lwowie, że mogę uczestniczyć w tej pięknej uroczystości, w tej cudownej rocznicy. Pamiętam odsłonięcie tej tablicy, która ponad 20 lat temu znalazła się na kamienicy, w której pierwsze lata Herberta były ściśle związane, jego dzieciństwo, jego opieka wspaniałej babci, którą wspominał, której poświęcił tyle pięknych wierszy rodzicom.
Po złożeniu kwiatów uczestnicy uroczystości udali się do kościoła świętego Antoniego, w którym Zbigniew Herbert został ochrzczony. Był to kościół parafialny Herbertów, którzy mieszkali w jego najbliższym sąsiedztwie. Na tablicy wewnątrz świątyni jest umieszczony fragment wiersza poety Moje miasto.
Zebraliśmy się dzisiaj dokładnie w stulecie urodzin Zbigniewa Herberta, by wraz z młodzieżą oraz przedstawicielami organizacji polskich złożyć hołd wielkiemu poecie, twórcy Pana Cogito Zbigniewowi Herbertowi. To właśnie w tym mieście narodził się wielki poeta, syn tej ziemi. Dzisiaj obchodzimy kulminację tych wszystkich uroczystości, tych wydarzeń, które złożyły się na cykl, które konsulat zorganizował, aby uczcić wielkiego człowieka, poetę, filozofa, eseistę, człowieka ponadwymiarowego, uniwersalnego.
Obie tablice przy Łyczakowskiej 55 oraz w kościele świętego Antoniego zostały odsłonięte w 2002 roku. Organizatorem wydarzenia był Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie.